Cześć wszystkim, moi drodzy! Jakiś czas temu pojawił się odcinek, który dotyczył reklamy Lidla. A tak naprawdę dotyczył tej wojenki, która się toczy obecnie w mediach, czyli Biedronka kontra Lidl. My to trochę wejdziemy na inny wymiar, bo dzisiaj trochę osłodzimy sobie tę wojenkę za pomocą ich produktów z cukierni i z Lidla, i z Biedronki. I zobaczymy sobie, który tutaj sklep subiektywnie okaże się lepszy. Czy tutaj ten donat będzie lepszy, czy może tutaj pączek, czy tutaj ta bułka, czy jeszcze coś innego. Sprawdźmy w takim razie, która cukiernia jest lepsza. Czy Biedronki, czy Lidla. Zaczynamy. Lukier dużo tutaj robi. Chyba miałem tego samego dostawcę. No trochę tak bije, jakby dniem wczorajszym. Tak lekko na kacu jest ten <laughs> rogalik. O. Pączek widzę taki Escobar. <laughs> No bo mm, reasumpcja, <laughs> jak w Sejmie.
Zmieniam zdanie. Reasumpcja.
To mamy dwa, tak? Jest i Lidl, jest i Biedronka. Dobra, jedziemy z pierwszym. Ja tylko kiedyś w swoim życiu z takiego, z tej piekarni kupowałem rogaliki, pamiętam. A takie pączki bardzo, bardzo rzadko. Pamiętam, że pierwszy film to mocno pojechaliście, że wam smakują te hot dogi. No zobaczymy jak tutaj, czy będziemy się różnić smakiem, czy też nie. Jedziemy z numerem jeden. Czyli jedziemy z pączusiami. No, taki... No czuć, że jest to pączek na pewno mrożony. To się niesamowicie rzuca w oczy. Ja w swoim życiu pączków zeżarłem konkretne ilości. Zawsze babcia mi mm, kupowała do szkoły. Mm, taki średni. Ten się wydaje lepszy. Już czuję w ogóle, że jest bardziej taki puchaty. To jedno i to samo. Ciężko powiedzieć. Czy one nie są tym samym? Wyglądają bardzo podobnie do siebie. Zobaczcie sami, jak to wygląda tutaj. No ten jest jakiś bardziej puchaty, ale wiecie, to też może być różnica po prostu w wypieku. Niemniej jednak zobaczymy jeszcze tą... Ta marmolada niezła tu. A tu? To jest chyba to samo. One są do siebie zbyt podobne, żeby to było co innego. Pączek widzę taki Escobar. <laughs> Dla mnie remis. I uważam, że to jest w ogóle to samo. Nie czuję żadnej różnicy pomiędzy nimi. Ewentualnie jakoś ta marmolada może tutaj kapeńkę lepsza, ale ten jest taki bardziej puchaty. Czy to jest kwestia taka, że akurat tu się to wydarzyło? Nie wiem. Dobra, to wybieram tego. A to Biedronka? No dobra, no dajmy, że jeden zero Biedronka, ale... A cena w, w ogóle, jak, różnica w cenie jakakolwiek jest?
Złoty trzydzieści pięć do złoty piętnaście.
Złoty trzydzieści pięć, złoty piętnaście. Cena jest praktycznie identyczna, no ale załóżmy, że tu jest droższy, no to ka ale dla mnie ten jest kapeńkę, no takie dziewięć i pół, nawet nie, nawet dziewięć siedem do, do dziesięciu, jeżeli mielibyśmy w tej skali mm, określać. Ale ogólnie słabe pączki. No ja jestem do zupełnie innych przyzwyczajony.
Zestawienie numer dwa.
Mhm. No, życie rzeczywiście bardzo, bardzo będzie słodkie. Jakiś był taki nawet ketchup chyba słodki. Nie, kwaśna Marta i słodki jak? Był taki ketchup. Kwaśna Marta to był chyba jeden i słodki Janek czy coś takiego. W ogóle bardzo dobry był ten ketchup. Oj, to jest takie strasznie, strasznie wypieczone, ale zobaczmy. Nie mogę tak, bo nie czuć nic wnętrza. Trzeba przepołowić i teraz tu. No to to jest, to się nazywa, ci powiem, jak to się nazywa, mle, m, malinowy duet? Coś takiego? Budyń i malina, to znam tę rzecz. Ale nie mogę skojarzyć, z jakiego sklepu jest w podanym kształcie. Środek dobry, mocno przypieczone, może być. Nie rwie jakoś. Oj, tutaj zdecydowanie mniejsze. Tutaj nie popełnię tego błędu, wezmę od razu ze środka. Oj, tu strasznie wypieczone, aż teraz go, goryczkę czuć. To bardziej słodkie. Mm, tutaj. Bardziej aromatyczne i bardziej słodkie. Mm, więcej jakby przypraw. W sensie wiecie, o co chodzi, tego smaku. Jest bardziej intensywny tutaj. Czy to zależy na to, że jest zamknięte w mniejszej przestrzeni? Nie wiem. Mm, ale wybrałbym mm, te. Tak, to bym wybrał, ale też jakoś takie, nie, no, nie, jakoś super nieporywające. Gdyby to było ciepłe. No nie, no to to trzy razy lepiej. Ale znowu jest to do siebie tak bardzo podobne, że kurna, to jest wszystko identyczne praktycznie.
Punkt dla Lidla.
Dla Lidla? Co ciekawe. Tu jest jakby mniej tego naładowania smaku. Tej, tej, tej truskawki, tej maliny, ale smaku, czekaj, tego budyniu. Oni chyba mają tego samego dostawcę. To jest aż zbyt do siebie podobne, żeby to było miało być yy, coś innego. Ale jak dla mnie to jest wszędzie to samo. No wielkością się różni, no.
I gramaturą. Lidlu, czyli ten mniejszy, złoty siedemdziesiąt jeden,
Boże, jaka dziwna cena, złoty siedemdziesiąt jeden?
dwa pięćdziesiąt dziewięć w Biedronce.
No tylko to jest dużo większe, nie?
Tylko że jest większy.
Nie wiem, moi drodzy, mi się wydaje, że jak z tymi piekarniami ichnymi, to jest tak, że to jest jeden dostawca i oni po prostu tylko zmieniają nazwę. Tu jest malinowa chmurka, tu jest chmurka, kurde, z Dragon Balla. Wiecie, o co chodzi. No dobra, no gdzieś tam musimy wybrać tego zwycięzcę. Mam nadzieję, że później będzie trochę co innego. jeden jeden. Tak wychodzi. O! Babunia? To będzie pewnie najdroższa rzecz z tego całego zestawienia. Matrioszka, zobaczmy, co ta matrioszka w sobie ma. To może być słodziutkie jak diabeł. O, słodziutki ulepek. Taki maślany w środku. Mhm. Też jakieś takie są kwaśne elementy położone na, na wierzch. Niezła. Początek był taki mocny, ale teraz już jest dużo, dużo lepiej. A z drugiej strony mafinkę.
Nie było tych samych smaków.
Nie te same. Aha, nie te same. Okej, patrz. To jak ciężko jest w ogóle wyczuć zamkniętymi oczami, że to nie są te same smaki. To jest też hit. Ta jest na pewno mniej słodka. Natomiast jeżeli chodzi o ciasto, to po raz kolejny jest no super podobne do siebie. Takie lekko maślane, lekko takie, takie jakbyście zmieszali mąkę, masło i dali trochę cukru. I to jest taka ta konsystencja tego ciasta, wiecie, o co mi chodzi, jak się robi. Tak jak murzynka byście robili. W środku jest też takie trochę mokry. Ale wydaje mi się, że no bardziej tu bym poszedł, w tę stronę. Gdybym miał z tych dwóch zjeść jakąś mafinkę, to zeżarłbym tą.
Którą?
Mocno. Tę, tą.
Punkt dla Lidla.
Punkt dla Lidla. O, proszę uprzejmie. I co tu jest? Fun Bake. A czemu to jest napisane Łowicz? Aha, z pysznym nadzieniem Łowicz, czyli że w środku jest pewnie dżem od nich. Mhm, a tu jest pyszne nadzienie Muffin Duo. Nie, nie ma. Myślałem, że to... A, wedla tu w środku jest. Ale niezłe te muffinki. Na pewno najlepsze z tego całego dzisiejszego odcinka i to zdecydowanie. To można byłoby nawet tak, wiecie, jako taki mały prezencik komuś tutaj, jak ma na przykład urodziny w pracy, wbić yy, świeczuszkę i jest super. I ładniej to wygląda, jakbyśmy mieli wbić w pączka. No tak.
trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a tu trzy czterdzieści dziewięć.
To trzy czterdzieści dziewięć w Biedronce, a w Lidlu cztery złote. Aha, no to to jest kapeczkę droższe, o pięćdziesiąt groszy. No ale ja bym wybrał jednak tę. A zobaczmy ten środek, jak ten, jak, jak ten łowicz się prezentuje. O, tyle go jest. No to nie tak mało. Myślałem, że mniej będzie. Ale kwaśny ten dżem. To ten dżem średni. A tu? Nie no, tutaj zdecydowanie mniej tej czekoladki, nie? Cekulada mniej. Ale to zmieniam zdanie. No bo ten dżem niedobry. Taki cierpki, nie... Mm.
Zmieniam zdanie.
No bo... Mm, raz opcja, <laughs> jak w Sejmie.
Reasumpcja.
To idziemy jednak tu. To jednak Biedronka, bo ten środek by nie, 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 nie zagrał misiowi. Nie, nie, nie.
Czwóreczka.
Czwóreczka. Jedziemy. O, znowu pączuś? Znowu pączuś. Znowu będą takie same te pączki. Znowu jakieś takie tutaj balonki. To ten trzy razy lepszy niż tamten pączek. Lukier. Dużo tutaj robi. Fajnie taki lekko pomarańczowy. Pewnie ze skórką pomarańczy. Tu trzy razy lepiej niż tam. Teraz jedziemy tu. O, zapakowany nawet coś takiego. Dobra. O, ten w ogóle ma już skórkę. No. No tak. No ten. Ten jest lepszy, bo wychodzi na to, że jakby dłużej utrzymuje świeżość. Ma więcej mm, naładowania y, smaczku. Taki smaczek dla mnie tutaj się y, wytworzył. Bez śmiania się, no ten y, no bardziej mi podjeżdża. Chociaż ten jest też o wiele lepszy niż te pierwsze. Pokażę, jak one wyglądają. Ten w ogóle lukier na nim, a ten cukier puder to nie. A czemu ten ma? Znowu ten łowisz? O Jezu, znowu będę musiał zmienić zdanie. <laughs> No nie! Poczekajcie, no to ja muszę zobaczyć to nadzienie. Bo to nadzienie jest takie jakieś... No to tu lepiej gra to nadzienie. Nie! Nie zmieniam zdania! Ten. A tu nadzienie? Jakie? Marmolada. Zwyklak. Ale niezłe te pączki. Ale będą droższe niż tamte. Bank.
To ten wychodzi, że kosztuje trzy czterdzieści dziewięć.
No to może tyle kosztuje, bo to czuć, że jest lepszy.
W Lidlu. Biedronkowy. Złoty trzydzieści pięć.
Cena czyni cuda! C, C, C. Kupcie buty Shaqa O'Neala. <laughs> mm, no jeżeli on kosztuje złoty trzydzieści pięć, a ten kosztuje trzy pięćdziesiąt, no to...
Zmieniam zdanie.
To zmieniam zdanie wtedy, ale jeżeli tak nie jest, ale dobra, no już i po, zasugerujmy się tylko smakiem. No to jeżeli sugerujemy się tylko smakiem, to nie zmieniam zdania. Ten. Taki pączek do pracy mógłby siąść.
Ależ zasłodzony jestem, ujej, jak Korwin. Muszę sześciu łyżek dawać do tego, do herbatki. Nie, on na, nie, on chyba jedenaście wydaje. Widzę, że teraz rzecz, którą najczęściej kupowałem, czyli rogaliki. Oj, to bardzo lubię. No ładnie pachnie, ale nie popełnię błędu po raz kolejny. Sam miąższ. Mmm. To mi smakuje bardzo. Fajna czekoladka, taka trochę nutellowa, orzeszki na nim. Już takiej pierwszej świeżości nie jest. No to dziwne, bo kupowałeś z samego rańca, prawda?
Mhm.
No właśnie, no trochę tak bije mm, jakby dniem wczorajszym. Tak lekko na kacu jest ten <laughs> rogalik, ale niezły. No mi smakuje, no nie wiem jak wam, natomiast mi smakuje. Je...
No na pewno im smakuje.
Sprzedaż jest na dobrym poziomie, podejrzewam, tych rogalików. Teraz jedziemy drugi. Że jest suchy? Tak? Czy mi się...
Oj.
Suchar?
<laughs> Suchar widocznie. Wziąłem wszystko, co było. To widocznie sprzedają suchary.
To widocznie jest suchar, ale...
Ale cenowo też się różnią. Oceń samą konsystencję.
To, to... No to właśnie chciałem powiedzieć, że ten bardzo mi smakuje. I nawet nie wiem, czy nie bardziej. Jest taki... No w ogóle sam jego środek. No wiadomo, że ten musi mieć wydrążone, żeby wjechała ta czekolada. Natomiast ten jest taki... W ogóle bardzo ładnie to wygląda. Trochę jak fraktal. <laughs> Znaczy nie, fraktal to bardziej brokuł. Ale fajnie to ciasto takie postrzępione. Ten naprawdę bardzo pyszny. No ciężko mi jest je porównać, bo ten jest z czekoladą, ten jest bez, ale jeżeli chodzi o samo ciasto, no dajmy dupę. Ten jest lepszy. Bardziej maślany. Bardziej taki... Mm, w ogóle lepsze ciasto. Fajniejsza struktura. Tu jakby napakować czekolady, to w ogóle mistrzostwo.
Punkt dla Biedronki.
Dla Biedronki
Złoty siedemdziesiąt dziewięć.
ten będzie kosztowało z dwa pięćdziesiąt.
No, dwa siedemdziesiąt dziewięć.
Ale o, o, to są obie dobre rzeczy. Zjadłem i to, i to. Natomiast tu mnie urzeka to ciasto. Jest takie fajne, takie mięciutkie. No, nie jest to rogalik mojego życia, ale za taką cenę coś dobrego, jak, jak najbardziej. Tu moja ulubiona rzecz. Ostatnie zestawienie. To zobaczymy, co przygotowałeś na ostatnie zestawienie. Co to jest? Bułeczka jakaś słodka, tak? Aha. O Jezus Maria. Co to jest? Z wczoraj na sto procent. Strasznie stara. Ciasto. Nie, nie, nie. Ale zamulasta. Jak jeszcze ugryzłem w samym środku. To wiesz, co by się stało, jakbym tu ugryzł? Tu, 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 tu. Tragedia. To tylko mleko i miód mogłoby mnie uratować. Mm-mm. To najgorsze ze wszystkich. Jeszcze taka jakaś gorzka na samym końcu. Idziemy drugą. Oj, to też jest jakieś... Ale strasznie takie chamskie. Nie tragiczne, ale chamskie. Na ciepło jeszcze. Jeszcze by wjechały. Ale na zimno w ogóle staj, ząb staje, kiedy yy, wgryzam się. No takie, no, no, no średnie, bardzo średnie. Kurde, aż nie wiem, co mam wybrać. No tu jest słabe, że, tylko, że ten miąższ jest tylko przez sam środek, przez co te boki stają się strasznie suche. Tu jest trochę lepiej to rozwiązane, bo przez całość mniej więcej jest puszczony ten, mm, ten budyń. No chyba tu, ale...
Lidl.
Lidl. Ale to jest słabiutkie.
Drożdżówka z budyniem w Lidlu dwa złote szesnaście groszy.
Co to są jakieś dziwne, dziwne ceny?
Uwaga, promocja!
Biedronka.
Drożdżówka z budyniem dwa złote dwadzieścia dziewięć groszy.
Czyli praktycznie ta sama cena. No ale nie, no te drożdżówki dużo, dużo słabiej niż poprzednie rogaliki. Ogólnie? No nie, no myślałem, że to będzie fajniejsze. E, podsumowanie. No dobra, to są tak, są rzeczy, które smakowały. Rogaliki. Bardzo. I ten maślany, i ten czekoladowy, co kto woli. Natomiast jeżeli chodzi o ciasto, bardzo mi ono odpowiadało. Na samym początku było lepiej, później im dalej szliśmy, tylko ten rogalik trochę wywindował nasze kubki, no i skończyliśmy tą nieszczęsną drożdżówką. Trzeba jedno zaznaczyć. Ceny są bardzo atrakcyjne. No chyba że weźmiemy pączki Łowisz, to wtedy trochę dalej, no ale ten pączek akurat był dobry. Mafinka fajna na prezent, na taki najprostszy, też można sobie przecież coś takiego zjeść. Ogólnie cieszę się, że są produkty takie, nazwijmy to z cukiernictwa, ale w dużo tańszych cenach i zawsze można to wziąć. Jakościowo? Kurczę, taka trzy na szynach niech będzie za całokształt, ale i tak, i tak fajnie, że możemy takie produkty mieć. Bardzo dziękuję, napiszcie, którą piekarnię wy wybieracie, a może uważacie bardzo podobnie do mnie, czyli że one są praktycznie takie same. Dajcie znać w sekcji komentarzy i widzimy się w kolejnym filmie. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No i jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli chcesz takie filmy, to oczywiście musisz zasubskrybować kanał na górze jedynka i dwójka, czyli te dwa filmy możesz zobaczyć jak sobie chcesz. Do następnego. Pa!